Chcieliśmy to spotkanie wygrać, tak, poprzednie, szczególnie tu u siebie w domu, ale też szanujemy ten punkt, bo Wisła to jest wicelider tabeli, także y, szanujemy po prostu ten punkt. No, na pewno y, mieliśmy tą, y, tą przewagę, też mi się tak wydaje, z boiska. Mieliśmy, wydaje się, lepsze sytuacje, ale Wisła też pod koniec meczu mi się wydaje, że miała parę takich strzałów ostatnie pięć minut, szczególnie nas trochę przycisnęła, ale też też było pokłosie tego, że za wszelką cenę chcieliśmy bramkę strzelić. Chcemy, chcemy w każdym meczu punktować i jeśli takie zespoły jak Wisła czy Lech, czy Legia będą nas straciły punkty, to tylko na korzyść dla nas, bo inne zespoły też tu będą przyjeżdżać z szacunkiem.
Mieliśmy tych sytuacji więcej. No ale jak się nie strzela, to jak się nie, nie da wygrać, trzeba zremisować. Dzisiaj zremisowaliśmy z bardzo ciężkim przeciwnikiem i, i myślę, że nie krzywdzi żadnej z drużyn.
Teraz wyjazd na ciężki teren do Gdańska.
No tak, ciężki teren do Gdańska, ale, ale będziemy robić wszystko, żeby ten mecz wygrać, żeby dopisać trzy punkty i żeby przezimować na, na, w pierwszej ósemce.
Sí, muy bueno y muy importante para nosotros, porque cuando no ganamos, vimos que podemos perder.
Bardzo ważny punkt dla nas. Jeżeli nie możesz tego meczu wygrać, to przynajmniej nie możemy go przegrać, więc tutaj jest remis, który był dla nas bardzo ważnym rezultatem.
Un punto es muy importante para nosotros y extra punto.
Tak.
Nosotros estamos mostrando que somos un equipo muy fuerte, podemos quedar arriba también.
Myślałem osobiście, że wygramy ten mecz, bo po raz kolejny pokazaliśmy, że jesteśmy bardzo mocną drużyną, że potrafimy wygrać z każdym i że możemy lokować się w górnej części tabeli.
Eh, estamos jugando bien. Pienso que podríamos ganar el partido.
Osobiście uważam, że no, mogliśmy ten mecz wygrać, ale remis nie jest rezultatem, jesteśmy zadowoleni z niego.
Realmente conseguimos ganar, pero también vamos con toda voluntad para ganar.
Chcemy piąć jeszcze bardziej w tabeli, w związku z tym pojedziemy do Gdańska po to, żeby wygrać.
Estamos de ganar. Eh, queremos los tres puntos.
Pojedziemy tak jak w poprzednich wszystkich meczach podchodziliśmy, aby po prostu maksymalny rezultat osiągnąć.
Estamos mostrando en partidos que tenemos, tenemos que dar más arriba.